Siemanko, z tej strony DżoDżo i witam Was w kolejnym filmie, w kolejnym unboxingu. Tym razem, tak jak wspominałem ostatnio, dwie kostki. Dwie, nie wiem czemu dwie, tak szczerze powiedziawszy, chociaż domyślam się. Od Magic Cube Mall oczywiście, tak jak zwykle. Te chińskie paczki, no to wiadomo, przychodzą z Magic Cube Mall. Miały do mnie przyjść dwie kostki, aczkolwiek wydawało mi się, że przyjdą w osobnych paczkach. A tu taka niespodzianka, przychodzą razem, okej. To wszystko się wyjaśniło, czyli nie ma tu żadnej kostki, której bym się nie spodziewał. Są dwie, których się spodziewałem, tylko że przyszły razem, a nie osobno. Dwie fajne kostki. Jedna od moyu, a druga od shengshou. I przejdźmy najpierw do tej od shengshou. Dopiero co recenzowałem kostkę Mastermorphix 3x3 od shengshou, tak zwany Megamorphix. Swego czasu, zanim te kostki zaczęły być tak popularne, to nazywały się Megamorphixem, a teraz wersja troszkę większa, 5x5 Mastermorphix, czyli nazywany swego czasu Gigamorphixem. Megaminx, Gigaminx, wiecie, tak samo to w górę idzie i to był Gigamorphix. Jeśli się nie mylę, możecie mnie poprawić, bo mogę się mylić. Kostka 5x5 przerobiona na czworościan. Jestem bardzo zadowolony, że shengshou zaczęło iść w tę stronę, bo to jest jedna z takich serii, którą kiedyś, jak oglądałem tam Crazy Bad Cubera czy Red KB, oni mieli wiele dużych, na przykład 8x8 czy 9x9 tak przerobioną i sam też chciałem mieć jakąś serię kostek, jakąś modyfikację od kostki 2x2 w górę. No i teraz bardzo fajnie, że shengshou zaczęło to wydawać, szczególnie, że żadnej kostki 5x5 Super Cube'a nie posiadam w swojej kolekcji, więc jest to fajny start. Ogółem dużo do mówienia nie mam, jeśli chodzi o poruszanie się, bo jest to kostka, która porusza się tak samo dobrze jak 3x3, tak samo dobrze jak 4x4. Shengshou ma to do siebie, że jeśli chodzi o takie kostki, jak na przykład ten tutaj Gigamorphix, no to potrafią oni robić te kostki bardzo przystępne, bym to nazwał. Kostki, które poruszają się po prostu dobrze, nie są jakieś wybitne, ale są to modyfikacje, które mają po prostu nie sprawiać problemów i swoje zadanie spełniają bardzo dobrze, czyli problemów nie sprawiają. Na pierwszy rzut oka porusza się super. Oczywiście będę się bawił, będę ją układał. Może jutro na streamie ją... Jutro na streamie, co ja mówię? Jeśli widzieliście, to wczoraj na streamie ją już układałem. Przecież nagrywam to dzień przed streamem, a wy to widzicie dopiero dzień po streamie. Sorry, już mam takie po prostu zamieszanie. Ale być może na streamie się wczoraj pojawiła. Jeśli nie, no to być może pojawi się na następnych streamach jako ułożenie. Na pewno przed recenzją będę ją trochę układał, żeby zobaczyć, jak to jest, jeśli chodzi o poziom trudności, bo z Supercubami 5x5 nie miałem zbyt dużej styczności, dlatego sam muszę troszkę poznać. A teraz druga kostka, troszkę ciekawsza, tak mi się wydaje. Redi Cube, kostka moyu redi Cube, czyli nowa kość od moyu, która jest znowu jakąś modyfikacją.
Ale o ile ten Gigamorphix to po prostu przerobiona kostka 5x5, o tyle redi Cube z tego co kojarzę jest czymś nowym, czymś innym. Zresztą zaraz się przekonamy. Mamy kostkę, która kształtem przypomina nieco kość 3x3, tylko nie ma centrów. Normalnie jakbyśmy center podzielili na 4 i połączyli z krawędziami. Kostka oczywiście z logiem moyu, z naklejkami standardowymi, ale kostka porusza się troszkę inaczej, bo nie ma tu ruchów jak 3x3, tylko kręcą nam się narożniki. I już widzę, że kostka chyba nie będzie zbyt trudna, tak prawdę powiedziawszy, bo zwróćcie uwagę na to, że tak naprawdę narożników my tutaj nie zamieniamy miejscami. Narożniki są cały czas w swoich miejscach, chyba że jest jeszcze jakiś typ ruchu, o którym ja nie wiem, ale wydaje mi się, że tutaj te narożniki zawsze są w tych swoich stałych miejscach i że ich nie przemieszczamy, co sprawia, że śmiem twierdzić, iż nie jest to zbyt ciężka kostka. Zaraz zrobimy sobie szybką próbę ułożenia tej kostki. Zobaczymy, czy mam rację, czy rzeczywiście jest to kość w miarę łatwa, czy jednak będzie to kostka trudna, a ja się mylę i wprowadzam Was w błąd. Zaraz to się wszystko okaże. Bardzo podobnie się układa, już Wam powiem, do Ivy Cube'a. Ivy Cube'a, który jest kością akurat nie od moyu, tylko od Mofange, ale można go bardzo podobnie już z tego co widzę ułożyć. Można go bardzo podobnie ułożyć. Raz, dwa, trzy, cztery. Zobaczcie, już mam większość kostki ułożoną tak naprawdę. Co by tu dalej zrobić? Czekajcie, ja go sobie tak spróbuję ułożyć. Ogółem kostka porusza się naprawdę przyjemnie. Porusza się przyjemnie. Zresztą, no jak to wszystkie te kostki od moyu, troszkę się rozjeżdżają. Jest luźna, jest wręcz powiedziałbym czasem za luźna, bo nam się rozjeżdżają te wszystkie elementy. Kręcimy jednym narożnikiem, a tam w tle nam się coś rozjeżdża. No ale taki już urok kostek tego typu. Dobra, co to nam zostało? Trzy elementy, patrzcie, jak to szybko idzie. Tak jak mówiłem, jest to kość raczej prosta, no chyba że zaraz zostanę zagięty jakąś sytuacją, której nie będę umiał rozwiązać, więc nie będę gdybał. No ale kurczę, no jeśli kostkę układam od razu przy unboxingu, proszę bardzo, kostka ułożona. Widzicie, dopiero co zrobiłem unboxing, już wam pokazałem, jak tą kostkę ułożyć. Więc już śmiem twierdzić, że jest to kostka łatwa, ale spróbuję się nią troszkę dłużej pobawić. Zobaczymy przede wszystkim, najważniejsze to jest poruszanie się tej kości. Raczej nie opuszczam żadnego ruchu, nie ma żadnych innych ruchów możliwych na tej kostce, z tego co widzę, więc nie ma tutaj sytuacji, że przeoczyłem coś, co mogę zrobić z tą kostką, więc wydaje mi się, że jest to łatwa kostka, no ale przyjemnie się układa, na pewno w miarę fajnie się porusza, zrobimy więcej testów, czy coś się zacina, czy się nie zacina, no i więcej Wam powiem w recenzji. Także dzisiaj dwie nowe modyfikacje, ciekawe, bo to jest całkowita nowość, która może być wyjątkowa na półce, a to uzupełnienie kolekcji Mastermorphixów, co mnie bardzo cieszy, bo piątek Supercube'ów jeszcze nie posiadałem, więc będę na pewno dużo się bawił. Zobaczymy, czy jest to ciężkie. Być może już widzieliście wczoraj na streamie, być może zobaczycie na następnych streamach. No, w przyszłość nie wybiegam, bo dla mnie dzisiaj jest środa, a dla Was jest piątek, więc ciężko ocenić. Ale to by było na tyle w tym filmie. Dzięki Wam bardzo za uwagę. Widzimy się w następnych filmach, unboxingach, recenzjach i innych, więc do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!